Cześć, jak zawsze witam Was nad wody. Wiem, że w tym okresie jesteśmy już trochę znudzeni tą polityką wędkarską, ale chciałbym Was poinformować o nowych rzeczach, które się dzieją. Z mojego punktu widzenia i myślę nie, nie tylko, zaciekawią Was, bo są dla nas bardzo istotne, jeszcze jeżeli chodzi o nasze środowisko wędkarskie. I tak, chciałbym powiedzieć, że na ostatnim posiedzeniu Prezydium i Zarządu Głównego P Z W w czerwcu zajęto się kilkoma istotnymi, między innymi sprawami dla naszego środowiska wędkarskiego. I pierwsza, która jest taka ważna, to rozpoczęto rozmowy z Ministerstwem Cyfryzacji o możliwości dołączenia do aplikacji mObywatel naszych legitymacji wędkarskich, jak i również kart wędkarskich. No jest to postulat od pewnego czasu środowiska wędkarskiego, że w tym dwudziestym pierwszym wieku najwyższy czas, aby takie dokumenty nie trzeba było wozić ze sobą, aby były one dostępne drogą elektroniczną. Przypomnę tutaj, że miesiąc lub dwa miesiące temu podjęto również decyzję o umożliwieniu dokonywania elektronicznej rejestracji łowionych ryb, która ma być umożliwiona w aplikacji wędkarze kropka p z w kropka p l w centralnej bazie danych P Z W Wędkarzy. Drugim tematem, takim dosyć istotnym, który jest dla nas, jest to możliwość elektronicznego wykupywania pozwoleń na wędkowanie i dokonywania opłat. Nie wszystkie okręgi uruchomiły aplikację wędkarze kropka p z w kropka p l i nie mogą dalej dokonywać opłat w zakresie opłaty członkowskiej Polskiego Związku Wędkarskiego, jak i opłat okręgowych na ochronę i zagospodarowanie wód lub opłat jedno-, dwu-, trzydniowych, czy tam i-, i-, jakichś innych, jak również na wody górskie oraz dla niezrzeszonych. Do tej pory nie wszystkie okręgi uruchomiły tą aplikację, przez co utrudniają normalne w dwudziestym pierwszym wieku dokonywanie opłaty umożliwiającej wędkowanie. Bardzo często wędkarze piszą o tym i informują w mediach społecznościowych, że wyjeżdżają, przyjeżdżają nad wodę, chcą wędkować, chcą opłacić i okazuje się, że to jest niemożliwe. Dzwonią do okręgu, co się dzieje, czy to jest awaria systemu, czy czegoś. I okazuje się, że pani informuje, że muszą przyjechać do okręgu i jechać znowu sto czy ileś kilometrów dodatkowo. <laughs> Jakby mieli jeszcze wrócić nad wodę, to wiecie, to już nikomu się po prostu nie chce. Najwyższy czas, żeby to uruchomić i dlatego Zarząd Główny podjął uchwałę, że wszyscy do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mam tu na myśli wszystkie okręgi, mają uruchomić aplikację wędkarze kropka p z w kropka p l, która jest elementem centralnej bazy danych P Z W wszystkich wędkarzy. Podczas tego posiedzenia również poinformowano, że są prowadzone prace związane z utworzeniem Służby Ochrony Wód Użytkownika Rybackiego z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych na wzór, która miała być utworzona ta służba przez Wody Polskie od dnia pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ma być to formacja umundurowana, uzbrojona na wzór takich, jakie są tworzone w Państwowej Straży Rybackiej. Czy Służba Ochrony Wód Użytkownika Rybackiego będzie następną służbą kontrolującą wędkarzy i chroniącą nasz rybostan w wodach? Czy będzie jedyną? Trudno mi odpowiedzieć. Nie wiem, jakie są plany w tym układzie ze Społeczną Strażą Rybacką i z Państwową Strażą Rybacką. Bo o tym na razie nikt nie mówi. Na tym kończę ten krótki vlog informacyjny. Do zobaczenia nad wodą i w kolejnych filmach wędkarskich, które będziemy zamieszczali na, na swojej stronie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.